No, także więc dzisiaj jest kolejny raz kurwa w terenie. Witam was wszystkich, Master z tej strony. Dzisiejszym tematem kolejnego vloga dzisiaj będą, można powiedzieć, dość nietypowy temat, czyli związki otwarte, oczywiście też dowód i oczywiście plus jedna strona mojego kumpla, czyli MikiRec. Zapraszam. Panie! No, jak już wspomniałem, nikt kurwa nie jedzie? A, to dobrze w chuj. No, to dzisiaj mogę omówić temat związków otwartych, czyli to, co to jest ten związek otwarty. No, czyli można powiedzieć, że jest taki typowy związek, w którym nie obiecuje się, można powiedzieć, zachowania wierności czy intymności, że po prostu, można powiedzieć, to jest typowo taki tradycyjny związek, tylko po prostu nie zachowujemy tej oczywiście intymności. I oczywiście można powiedzieć, że w Polsce jest to bardzo rzadkie zjawisko, jeżeli można o tym oczywiście mówić. Bardzo jest mało osób, co praktykuje oczywiście takie rzeczy. Bardziej ludzi woli związek tradycyjny, małżeństwa itp., nie? Rydzyk i kurwa te sprawy, nie? Co by jeszcze o to mówić? Mogę jeszcze to praktykować. I są jeszcze parę jest tych, oczywiście par, które mogą się po prostu między sobą łączyć. Czyli wychodzą kwadraty, trójkąty, czworoboki, kurwa, pięciokąty i może tam dalej, można powiedzieć, resztę mówić. No, czyli można powiedzieć, że w rzeczywistości te związki, oczywiście otwarte, nie są aż tak złe, jakby się po prostu można oczywiście wydawać. Czyli oczywiście to jest, jak już to podkreśliłem, z zachowaniem tego związku tradycyjnego, ale oczywiście bez intymności. I jest parę tam, można powiedzieć, gwiazd hollywoodzkich, zaznaczam, które są oczywiście w tych związkach. Są ogółem, to można powiedzieć, jakieś tam 4 pary. W tym jedna, można powiedzieć, jest nazwiska ma prawie polskie, a na szczęście nie jest polskie, to dobrze. Które można powiedzieć, tam wypełniają te kryteria. A na przykład jeżeli jesteśmy w zwykłym związku i byśmy zaproponowali taki związek otwarty, jeżeli jedna strona jest na tak, a druga na nie, to lepiej po prostu nie wchodzić w taki związek otwarty. Wiecie czemu? Bo wtedy doprowadza do totalnego złamania związku i totalnego rozpiździelu. Więc to już omówiłem, można powiedzieć, związki. Chyba tak na razie, nie? Teraz kolejnym tematem drugiego przejdziemy. Będzie tym razem dowód. Ja akurat wyrobiłem dowód. O! Zobaczcie proszę. O, dobra, tyle, bo mi wejdziecie na chatę i co ja kurwa potem zrobię, tak? Więc co do dowodu, można powiedzieć, jest to dokument, tak, Rzeczpospolitej, nie każdy ma go z Polaków, nie? No i niektórzy w ogóle jeszcze nawet nie wyrobili go, ale urodzili się w styczniu, tak, wiem, wiem. Wiadomo o co chodzi, nie? Nie będę już tutaj przedstawiał. Co jest takiego pozytywnego w tym dowodzie? No to tak, możesz sobie kupić alkohol i fajki, nie? Nareszcie ci nie powiedzą, czy jest, nie ma dowodu, czy jest. Teraz po prostu łatwo jest, ale z drugiej strony jest to, można powiedzieć, odpowiedzialność, mogą cię dojebać za kradzieże. Myślałem, coś jedzie, a to chuj. Mogą cię dojebać za kradzieże i za różne, oczywiście inne rzeczy. To jest po prostu twoja wizytówka, czyli twój ryj na następne kolejne 10 lat.
Kurwa jebana. Co mnie kurwa kamerujesz tej? Wypierdalaj, człowieku. Na chuj mnie kamerujesz, wyłącz to. No wyłącz to, bo przypierdolę. No i już co omawiając temat oczywiście tego dowodu, to oczywiście możemy być również oczywiście karani. No tam wiecie, 18 lat to już nas upoważnia do tego, że jesteśmy pełnoletni, nie możemy już tam nic rozpierdalać, nic, żadnych śmietników oczywiście. Czyli ogółem można powiedzieć, że klapa. Wiadomo, mogą nas za to do więzienia wsadzić, nie zrobimy tam przewinienia, więc to już oczywiście omówiłem ten cały ogólny temat dowodu. Teraz będzie następny temat, ale wam zaraz powiem. Więc moim trzecim, ostatnim tematem będzie forum graficzne o nazwie MikiRec. Jest to forum graficzne, na którym możecie oczywiście zamówić wszelkiego rodzaju grafikę. Czyli oczywiście, wiadomo, tapeta na pulpit, oczywiście też można na telefon zamówić, oczywiście przede wszystkim na koszulki, na czapki. Oczywiście głównym założycielem jest Miki, a jego zastępcą jest LukasZSS. Jest oczywiście, można powiedzieć, dwóch moderatorów, XDAX i Serek Rek. No co jeszcze mówię do tego forum? Można powiedzieć, że tam panuje bardzo miła, przyjemna atmosfera. Że nie ma żadnego chamstwa itp. Żadnego, no nic, po prostu jest, można powiedzieć, miło i tyle. I oczywiście możecie u nich składać zlecenia. Naprawdę bardzo polecam, porządna firma, ja z nich usług skorzystałem, więc wiem, że to jest naprawdę dobra firma. I na koniec już chciałem, oczywiście już co do końca tego całego vloga. Chciałem serdecznie podziękować oczywiście Jarasowi za wypożyczenie tego sprzętu, dzięki któremu, można powiedzieć, najlepiej nagramy. No. I oczywiście LukasZSS, który oczywiście tutaj mi pomaga, znaczy pomaga nagrywać.
Cześć.
Więc to już byłoby wszystko. Dziękuję za uwagę. Nara!